Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Narcyz, jak zda sobie sprawę z tego, co stracił. Ostatnią rzeczą, jakiej chce narcyz, ostatnią rzeczą, jaką chciałby zobaczyć, to twój sukces. Po tym, jak już nie jesteście razem, to narcyz najbardziej nie chciałby widzieć twojego sukcesu. To byłby dla niego największy koszmar. Po tym wszystkim, co ci zrobił, po tym, w jakim stanie cię zostawił, po tym, jak zostawił cię na pewną śmierć, po tym, jak odmawiał ci twoich praw, po tym, jak stosował podwójne standardy, po tym, jak innych traktował lepiej niż ciebie. Ignorował cię, izolował i wykluczał. Wystawił cię do wiatru, zawiódł i rozczarował. Myślał, że to już dla ciebie oznacza koniec. Narcyz był przekonany, że tak jest. Był przekonany, że się nie podniesiesz, że nie dasz sobie rady. Lecz kilka miesięcy później zaczynasz się podnosić. Zaczynasz pomału dochodzić do siebie. Zaczynasz widzieć światełko w tunelu. Nadzieję, że to możliwe. Twoja energia zaczyna stopniowo powracać. Stajesz się silniejszy, bardziej pewny siebie. Stawiasz na siebie. Zarabiasz już więcej pieniędzy. A jeśli jeszcze nie jesteś na tym etapie, to musisz postawić na siebie. Na to, by polepszyć swój stan, zadbać o siebie. Może masz już nowego partnera? Spotykasz się z kimś. Może nie jesteś jeszcze na to gotowy. Jeśli tak jest, to nie ma żadnej presji, nie ma pośpiechu. Wtedy najpierw musisz się uzdrowić po toksycznym związku. Ostatnią rzeczą, jaką chce zobaczyć narcyz, to ciebie z nowym partnerem. Ostatnią rzeczą, jaką chciałby zobaczyć narcyz, to ciebie na nowym stanowisku, z nowym samochodem czy grubszym portfelem. To byłby największy koszmar narcyza.
Do tego momentu narcyz zachowuje się podejrzanie. Ukrywa telefony, zabawia innych, zabawia kogoś, kogo uważa za lepszego od ciebie. Wystawia cię do wiatru, odrzuca, wyrzuca na ulicę, zmienia zamki czy sam znika bez śladu. Narcyz myślał, że cię załatwił. Myślał, że to dla ciebie oznacza już koniec. Wtedy uciekł z nową osobą. Uciekł z nowym źródłem zasilania. Uciekł z kimś, kogo nie tak dawno poznał. Uciekł z kimś po kilku tygodniach czy kilku miesiącach, a z tobą był cały ten czas. Kilka lat, czasem kilka dekad. Zainwestowałeś w narcyza wszystko to, co miałeś, wszystko co najlepsze, swój czas, swoje pieniądze, swoją energię. Narcyz mógł uciec do kogoś, kogo poznał zaledwie tydzień temu. Dzieje się tak, ponieważ zawsze myśli, że trawa jest bardziej zielona po drugiej stronie. Narcyz zawsze poszukuje nowej, błyszczącej, nieznanej zabawki. Uciekł, ponieważ myślał, że po prostu znikniesz. Myślał, że nic nie osiągniesz. Myślał, że to wszystko, na co cię stać. Lecz kilka miesięcy później powstajesz jak feniks z popiołów. Niezależnie, czy zajmie ci to pół roku, czy półtora roku. Prędzej czy później dojdziesz do tego punktu, wygrzebiesz się z tego bagna, które spowodował. Narcyz mógł o tobie od kogoś usłyszeć. Mógł zobaczyć cię na mediach społecznościowych i doznał szoku. Zobaczył, że odniosłeś sukces. Zobaczył, że już jesteś z kimś innym. Zobaczył, że jesteś na wakacjach, szczęśliwy, że masz nowe auto, dom czy pracę. A narcyz myślał, że cię załatwił. Doznał szoku. To jest największa zemsta po tym, jak wystawił cię do wiatru. Zostawił cię na pewną śmierć, pozostawił cię bez żadnych wyjaśnień, bez zakończenia, bez wsparcia, pomocy i uciekł do kogoś nowego, do kogoś niedawno poznanego.
Narcyz uciekł do kogoś, kto nie zrobił dla niego nawet mniej niż połowy tego, co ty dla niego robiłeś. Narcyz nie zdaje sobie z tego sprawy, dopóki nie zobaczy, że ruszasz naprzód ze swoim życiem bez niego. Narcyz nie zdaje sobie z tego sprawy aż do czasu, gdy widzi, że masz już kogoś innego, spotykasz się z kimś innym lub żyjesz na co dzień z taką osobą. To oczywiste, że możesz być zdewastowany, nieszczęśliwy, możesz mieć depresję, P T S D przez wiele tygodni, miesięcy, lecz żaden ból nie trwa tysiąc lat. Każdy ból prędzej czy później się kończy, zmniejsza. Każda rana się zabliźnia. Jesteś zraniony. Jesteś ranny i to potrwa, zanim się uzdrowisz. Sam czas nie wystarczy. Potrzebna jest również twoja praca, twój wysiłek. Możesz ten proces skutecznie przyspieszyć. Narcyz zachowywał się podejrzanie. Nie wracał o tej samej porze do domu. Spóźniał się, nie odbierał, nie odpisywał. Był poza zasięgiem, włączała się poczta. Był zdenerwowany, jak już odbierał. Nie chciał już z tobą uprawiać seksu. Nie był zainteresowany. Wiedziałeś, że coś jest nie tak, ale nie wiedziałeś jeszcze do końca co. Nie miałeś wystarczających dowodów, a nawet jeśli jakieś miałeś, to byłeś skłonny wybaczyć. Miałeś nadzieję, że zrozumie swój błąd i zmieni swoje postępowanie. Narcyz po prostu dziwnie się zachowywał. Nie był już tą samą osobą. I to jest właśnie jedyny dowód, którego potrzebujesz. Jeśli ktoś nie przypomina siebie, nie przypomina tej osoby, którą znałeś, to może świadczyć o tym, że masz do czynienia z aktorem, z osobą zaburzoną i toksyczną.
Musisz ufać swojej intuicji. Zaufaj swojej intuicji. Jeśli myślisz, że narcyz cię zdradza, to prawdopodobnie tak właśnie jest. Nie myśl, że to normalne, że od tygodni czy miesięcy nie rozmawiacie ze sobą, nie uprawiacie seksu, czy tylko się kłócicie. Wtedy wysoce prawdopodobne jest, że narcyz zamierza cię odrzucić, zamierza odejść, zamierza cię zastąpić kimś innym, kimś, z kim już najprawdopodobniej się spotyka. Spotyka się za twoimi plecami. Myślisz, że jest w pracy, w delegacji, w sklepie, z kolegami, koleżankami, u mechanika. Cokolwiek by to nie było, mówi ci, a ty w to wierzysz. Problem w tym, że w domu pojawia się coraz rzadziej, na coraz krócej, a dom przypomina raczej hotel czy restaurację. Kiedy narcyz cię odrzuci, to bardzo cię zrani. Dzieje się tak, ponieważ zainwestowałeś w niego wszystko, co miałeś. I to nie tylko oznacza twoje pieniądze. Zainwestowałeś swoje emocje, uczucia, swój czas. Kiedy jest już po wszystkim, to napotykasz wiele trudności. Czujesz się tak, jakbyś nie mógł kontynuować życia. Jakbyś nie mógł się rozwijać właśnie z powodu tej przeszkody, odrzucenia. W szczególności trudne jest to, gdy widzisz narcyza z kimś innym. Gdy wiesz, że przeniósł się od razu do kogoś innego. Zanim narcyz cię zostawi, to upewnij się, że ma kim cię zastąpić. Upewnij się, że nie będzie sam. Upewnij się, że będzie miał źródło zasilania. Narcyz nie zostawi cię po to, by być samotnym. Może ci tak natomiast powiedzieć. To ważne, żebyś nie wierzył w ani jedno słowo narcyza. Nie możesz mieć do niego zaufania. Nie możesz mieć zaufania do wroga.
Gdy narcyz cię zostawi, to będzie uważać, że jesteś załatwiony, skończony. Będzie myśleć, że to oznacza dla ciebie koniec. Jeśli jednak powstajesz, odbudowujesz się, odnosisz sukces, to stanowi dla narcyza zaskoczenie. To stanowi dla niego wielki szok. Dzieje się tak, ponieważ sukces jest najlepszą zemstą. Narcyz będzie usiłował wrócić, lecz nie możesz mu na to pozwolić. Nie możesz pozwolić na powrót narcyza do twojego życia, do twojego otoczenia. Nie możesz na to pozwolić, ponieważ narcyzowi nie zależy na tobie. Gdyby mu na tobie zależało, to nigdy by cię nie zostawił. Nigdy nie potraktowałby cię w taki sposób. Narcyzowi zależy tylko na twoim sukcesie i na tym, co się z nim wiąże. Zależy mu na korzyściach, jakie daje twój sukces. Narcyz czuje, że stracił to wszystko, co wiąże się z twoim sukcesem. Dlatego ostatnią rzeczą, jaką chciałby zobaczyć, jest twój sukces. Największym koszmarem dla narcyza będziesz ty odnoszący sukcesy. Narcyz chce, żebyś odnosił same porażki, żebyś zawiódł. Chce, żebyś zmarnował swoje życie, żebyś je przeżył bez celu, bez sensu, będąc nieszczęśliwym i samotnym. Narcyz chce, żeby tak było, ponieważ wtedy może myśleć, może czuć, że podjął właściwą decyzję, odrzucając cię. Narcyz nigdy nie chce żałować swojej decyzji. Narcyz nie jest w stanie poradzić sobie z żalem. Nie jest w stanie czemuś odpuścić. Nie jest w stanie odpuścić czemuś, co było dla niego dobre. Możesz użyć tego jako swojej motywacji. Możesz wykorzystać to jako swoją motywację do działania, do osiągnięcia sukcesu, do tego, by mieć lepsze życie, by poznawać, spotykać lepszych ludzi, Ludzi, z którymi dobrze się dogadujesz. Ludzi, którzy myślą podobnie. Ludzi, którzy będą cię traktować z szacunkiem, będą cię traktować lepiej niż narcyz. To będzie dla narcyza największy koszmar. Dzieje się tak, ponieważ wtedy narcyz musi żyć z poczuciem żalu, z poczuciem straty. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.